Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Izak. Trochę chory jestem, słuchajcie, jakoś się chyba przeziębiłem i czuję się jakoś beznadziejnie, ale stwierdziłem, że to nie szkodzi, bo mogę Overwatcha nagrać, mogę gadać spokojnie, mogę się patrzeć w kamerę, mogę się patrzeć na monitor, jeszcze mi się nic nie rozmywa, więc jest spoko. I być może złapanie jakiegoś haksa troszeczkę poprawi mi samopoczucie, być może również wam i o to w tym wszystkim chodzi, bo ja się czuję lepiej i wy się czujecie lepiej, wszyscy się czujemy lepiej, także wspaniale, dlatego postaram się to szybko ogarnąć. Herbatkę właśnie sobie wypiłem, słuchajcie, herbatkę z miodem i z cytrynką, wziąłem sobie Rutinoscorbin, bo byłem trochę niewyraźny, ale już kamerka, widzicie, jest ostra, wszystko widać, więc jest spoko. Także no. W ogóle odkąd zacząłem streamować, chodzić na siłownię, w ogóle to chyba ani razu się nie przeziębiłem. To po raz pierwszy, słuchajcie, coś mnie jakoś tak złapało, nie wiem czemu, może dlatego, że byłem na dwugodzinnym spacerze wczoraj z Paulinką i trochę mnie przewiało. No ale dobra, nieważne, słuchajcie, takim wstępem mam nadzieję, że wy się czujecie wszyscy dobrze, że nikt nie jest chory, że wszyscy są zdrowi. Jeżeli ktoś jest chory, to łączy się z wami w bólu i życzę wam zdrowia jak najszybciej. A tymczasem sobie przechodzimy do Overwatcha numer 1 dzisiaj w tym odcinku. Pan podejrzany jak na razie stoi na respie i się nie rusza. Także to może być dobra zabawa za chwilkę, chociaż na razie go nie ma po prostu. Dobra, zmiana stron. Terroryści przegrali 4-11. Pana podejrzanego znowu nie ma. No cóż. Nie wiem, czy zasłabł, czy przysnął, czy musiał pójść na obiad, bo go mama zawołała, czy na przykład stwierdził, że mu się nie chce grać, bo jego drużyna gra beznadziejnie. Ma 14 wragów, więc coś tam pozabijał, ma 5 gwiazdek, więc... A nie, to 11-4 dla antyterrorystów, to jest wszystko spoko, nie, to ja myślałem, że to terroryści przegrali, a to wszystko się zgadza. Także to pan podejrzany tutaj trochę wykierował, ale być może się obraził, że przegrali ostatnie dwie rundy. Nie no, dostał ewidentnie reporta za griefing, słuchajcie, no to jest ewidentne... Wow! No, ruszył ostro, nie? No nie mógł teraz zabić. Ale jak już tak wystartował, słuchajcie, to normalnie jak Kubica za najlepszych czasów, nie? Także coś z tego jeszcze może być, wam powiem. Tylko nie wiem w sumie w takim razie po co nam pokazywali w ogóle ostatnią rundę. Aha, pokazywali na ostatnią rundę, bo zaraz ten mecz się skończy, nie? A ten koleś się zaczyna bawić. No, będzie podsadzka na ninja. Jest Zetka. O, terroryści już biegają. Goście trochę w szoku. Nawet nie zauważył. Gdzie on pędzi? No i niespodzianka. Ale bomba już na bombie B, no ale tam był pan podsadzony na ninja, także wszystko było pod kontrolą. No dobra, kolejne trzy fragi tego pana. Ale czy tutaj coś widać? Czy tutaj widać jakieś haksy? Mi się wydaje, że niespecjalnie. Dobra, mam czwóreczkę. No, oczywiście pewnie skina nie ma. No nie ma. Ale nie szkodzi. Wjeżdżają terroryści na bombsite. A, wydaje mi się, że to jest jakiś smerf po prostu, wiecie?
I teraz wszystko słyszę na pewno. Nie, movement w porządku. Ładnie się wychyla. Gładkie, łatwe fragi. Wydaje mi się, że to jest smurf, bo terroryści też tam troszeczkę jak takie owce we mgle. O rany. Dobra, terroryści tam no, widzę, że tam się nie przejmują specjalnie. Jakiś UMP, TEC, P90, Scout i Glock bez niczego, spoko. Także słuchajcie, stawiam, że biorąc pod uwagę ekwipunek, jaki kupili terroryści, to stawiam, że tutaj raczej mamy do czynienia z jakimiś niższymi rangami, a pan podejrzany to jest po prostu smurf, który sobie walczy na tym bezskinowym koncie. To by wszystko się zgadzało tak naprawdę. M4A4. Ale jest tak 9 izak przynajmniej w jego rękach. To taki miły symbol w Overwatchiku, kiedy się Izak pojawia na Overwatchu. Niekoniecznie jako pan podejrzany, jako skin po prostu. No ale jeszcze poczekajmy. 204 average damage na rundę, słuchajcie, tak na razie bije ostro. Smoke jest spoko, bo jest luka, mógłby ją wykorzystać, zobaczcie. Mógłby się tak wcelować, żeby było widać nogi. I sobie mógłby postrzelać, ale nie, usilnie próbuje przez tego smoka. I trochę niepotrzebnie właśnie, bo jest luka i mógłby się wcelować po prostu i by widział, czy ktoś idzie, czy nie. A skanowanie przez smoka, przez którego widać, no to nie jest chyba najlepszy pomysł, można było to zrobić to lepiej. Ale już nie chcą terroryści biegać po tym, jak zobaczyli, że pan podejrzany to jest ze snajperką. Aż przeskoczył. 4 na 3. No i tam na bombsite coś się stało, no proszę. Oj, bomba jednak nie dała rady. Byłem ciekawy, czy zdąży umknąć przed tymi antyterrorystami na linii z tego. Nie, movement w porządku. Nie wiem, global to raczej nie jest, a chociaż. A teraz poszło ładnie, no. Ale terroryści. Jak dla mnie to słabiutko, naprawdę. 5-19, 7-19, 9-19. Albo być może, słuchajcie, to jest, zobaczcie, być może jest taki mecz, że dwóch kolegów sobie zagrało. Dwóch kolegów sobie zagrało na przykład z wyższymi rangami, a trzech było z dużo niższych, nie? Bo jednak jest ta różnica bardzo duża. Tak też czasami się zdarza. Wiesz, też było ostatnio, że grałem jakiś mecz na globale i jeden koleś był globalem, a pozostałe cztery osoby były goldami. No i wygraliśmy chyba do dwóch czy do jednego. Więc takie rzeczy też się zdarzają, nie? Więc być może też tak było właśnie, no ale to jest oczywiście no, zwycięstwo dla pana podejrzanego po stronie CT. No już nie da się tego meczu przegrać, skoro tyle rund wygrali po stronie Terror, to wydaje mi się, że już jest pograne. Ale nie, movement w porządku, dobrze się wychyla w sumie.
Dobra, <laughs> movement w porządku, teraz się akurat trochę zablokował, ale to też się zdarza. Doskonale o tym wiecie. Ach, a, bo tamten koleś miał mało HP. Ostatnią pestką. No tych fragów się trochę nachapał po stronie CT. Zobaczcie, że tutaj po stronie CT w 6 rund ma więcej fragów, no może w 7, ma więcej fragów niż po stronie terrorystów całych. 17 do 2 ma statystyki po stronie CT. I teraz 1 na 1 jeszcze. Tak troszeczkę niepotrzebnie tak strzela z tej M4, bo trochę mało mu kul zostało na wygranie tego clutcha. Nie, dobra, wystarczy. Znowu ostatnia kula chyba. No, dzięki, panie podejrzany. Jeszcze chciał, żeby trochę dłużej odcinek potrwał. Także bardzo, bardzo miło. Dziękuję ci, panie podejrzany. Absolutnie tu nie było żadnych haksów. To jestem tego pewien na 100%, że tutaj nic nie było. Za griefing też go nie będę reportował, bo nie było go faktycznie na jedną rundę. Być może za to dostał reporta właśnie, że był AFK, no ale to się czasami zdarza, że nie wiem, trzeba gdzieś tam wstać na przykład, bo ktoś dzwoni do drzwi, albo trzeba pójść do toalety, no zdarza się. Zdarza się. Można było wziąć pauzę, no ale nie szkodzi. Lecimy dalej, kolejne demko Overwatch. Okej. Pobieramy sobie demo i zobaczymy. No mam nadzieję, że jakiegoś haksa się uda złapać, bo taki był plan, żeby sobie odpalić nagrywanie, nagrać wam Overwatchika, nagrać za siebie Overwatchika, kogoś złapać, jakiegoś haksiora, żeby sobie trochę poprawić samopoczucie. No ale przede wszystkim mam nadzieję, że u was wszystko w porządku, że wy wszyscy zdrowi, w rodzinie też wszyscy zdrowi. No a w razie czego pozdrawiam serdecznie i życzę zdrówka jak najszybciej i dla siebie, i dla was oczywiście. No my lecimy z kolejnym Overwatchikiem. Chyba będzie jakaś inna mapka, bo się dłużej wczytuje. Długo się wczytuje tę demkę, to może będzie jakaś ciekawa mapka. No nie, jednak Dust 2. No dobra, pan podejrzany, 18 fragów, 12 śmierci, jedna gwiazdka, Tech 9 Groundwater. Zobaczymy, co ten pan pokaże. Jak na razie kampi przed długą. Ktoś skrócił, ale słyszał kroki. Nie wiem, czemu wychylał z nożem za bardzo. No tak przed tą galą uciekł w idealnym momencie, ale to mógł być przypadek, nie? No jest to przeskanowane. Oj, zablokował się troszeczkę. A teraz szybka gala ma być. Oj, tutaj widzi, że mógł to być on. Na miejscu tej ściany. No i tak się zaczyna.
Ten koleś trochę mi się nie podoba, przyznam szczerze. No, teraz poszedł przed tą dolną trupiarnią. Dał się zabić. No, ma takie niektóre zachowania nie do końca naturalne, ale jak na razie to jeszcze nic nie ma. Absolutnie. No zobaczmy sobie. Tu być może dostał info od kogoś z respa, chociaż kurde nie, no nikt nie patrzył chyba tego środka. A widzicie, że tutaj coś jest nie tak, bo to się... Tutaj się bardzo dziwnie wychylał, wam powiem szczerze. I to mi się nie podobało zupełnie. To mi się zupełnie nie podobało, jak on się w tym momencie wychylał. To sobie sprawdzę miejscówki. To może być, słuchajcie, haks, który próbuje się kryć też, nie? Oj, teraz... No okej, no koleś mu wybiegł pod celownik, nawet nie zauważył. A chociaż Zigzag słyszał te kroki pod bombsite B, nawet powinien wiedzieć w ogóle, że to jest przeciwnik. Bo przecież ten sobie poszedł ten, zobaczcie, no ten sobie poszedł środkiem, ale ten już był w dolnej trupiarni, tak? Gdzieś tam na plecy. Więc powinien słyszeć ten środek, że on pędzi na bombsite B, więc powinien być tam celowany też. Powinien się spodziewać. Teraz na szybko galę sobie poleci. Tego strzelania, słuchajcie, jednak no nie stoi na najwyższym poziomie, jak się okazuje. To jest ciekawe demo, wam powiem, nie? To jest ciekawe demo i te dwie rundy mi się już nie podobały na pewno. Okej, to sobie sprawdzę miejscówkę, spoko. Jest jeden gość na gali. Nie usłyszę pleców. O jest! O Boże! Co tam się stało? Na razie ta jedna runda była taka dziwna, nie? Taka strasznie dziwna. No ale dobra, poczekajmy sobie jeszcze. Pan antyterrorysta. O, będzie plantował bombę. Schowaną bombę zrobi, zobaczcie. O, i trochę źle podłożył, trzeba było troszeczkę głębiej. A taką naprawdę ciężko znaleźć, jak się wychodzi z bramy, nie? Z okna będzie widać, ale jak się z bramy wyjdzie, to nie tak łatwo. A pan Cetek na spokojnie wszystko, chociaż tam się tak przyczaił, no właśnie, że musiał fragę zdobyć. To jest też czasami fajna pozycja tutaj. Zostaje się właśnie dwóch na dwóch, dwóch na jednego, jeden na jednego, to czasami się śmiesznie sobie ustawić, bo często w ogóle nikt nie patrzy. Jak chce. Jeżeli macie czas, żeby się tu ustawić, to spoko. To się przydaje taka miejscówka.
Nie, no widzicie, to są takie zwykłe zachowania, próbuję się wychylać. <laughs> Planowy granat. Nie, wydaje mi się, że koleś będzie czysty, chociaż no, była ta jedna runda, która mi się nie podobała zupełnie z tym swoim zachowaniem, ale w tym momencie wszystko się zgadza. No dobra. O, machine gun nawet, zobaczcie. Z czym on tu biegnie? Nawet nie zdążyłem zobaczyć w sumie. Ja w ogóle nie wiem, jaka to jest ikonka. Czy to jest Negev, czy to jest M200, to jest Negev, dobra. No to już będzie ostra jazda. Ciekawe, ile innej zajmują. 3 HP, zobaczcie. Ten był strasznie słaby. Ja bym sobie go najlepiej rzucić, tak czy postarać się go rzucić jeszcze mocniej, żeby się odbił tamtej tylnej ściany i wylądował tutaj, czy jednak delikatnie go rzucić, tak żeby wybuchł tuż przy tym. Bo delikatnie byłoby łatwiej go tak rzucić. To z Negevem cały czas walczy. O, chyba już po nim. Wow. Tak sobie myślę, kiedy on w końcu przeładuje, ale przecież nie trzeba przeładowywać. Nie, dobra. Okej, spoko. Ale nie, to słuchajcie, żadnych haksów nie ma też. Tak mi się wydaje, że tutaj też czysto. Absolutnie. Koleś po prostu sobie kupuje Negewa i to jest taki, wiecie, disrespect kompletny. On sobie robi co chce tak naprawdę. A jest fragment dla pana podejrzanego kolejny. To jest smoke, ale jest dziura w tym smoku, może sobie spokojnie wychylać. <laughs> Nie, no z tym Negevem sobie lata. No to słuchajcie, za to dostaje reporta. Na 100% dostał reporta, no ale tutaj żadnych haksów nie ma absolutnie. No i ostatni pan Zigzag na bombsite B. I to już będzie 15 runda na pewno. Czy dostał jeszcze swojego? Chyba nie. A może? Tak na spokojnie. Aż jestem zdziwiony, że on w ogóle nie pędzi po tego fraga, chociaż może tego Negewa nie chce stracić. Trochę w końcu taki Negev kosztuje. To sobie sprawdzam wszystkie miejscówki. Okej. Tutaj też pana nie ma. Nie, słuchajcie, coś czuję, że będę musiał nagrać kolejny odcinek gdzieś na jakiś najbliższy dzień. Bo przydałoby się jakiegoś haksiora złapać.
Bo tutaj absolutnie haksów, słuchajcie, też nie było widać. Insufficient evidence. No niestety tutaj haksów też nie ma. Także w dzisiejszym odcinku bez cheaterów, bez haksów. No ale odcinek jest, także mam nadzieję, że się podobało. Życzę wam wszystkim zdrowia i widzimy się na streamie być może, bo dzisiaj komentuję meczyki. Polskie drużyny również, Lounge Gaming walczy o awans na Lana Dreamhacka Masters Malmo, także zapraszam serdecznie. 21 będzie mecz, wcześniej od 19:30 chyba ruszam ze streamem, wtedy jest meczyk G2 z Mouseport, więc jakby coś to serdecznie zapraszam, wpadajcie. A ja się z wami żegnam, dzięki, że byliście, do usłyszenia w takim razie, patki, cześć.